Tutaj któryś z chłopaków, któryś ze studentów, czy z kimś z kadry. Kimkolwiek jesteś, chodźcie tutaj. To jest bardzo ważna rzecz. To jest decyzja twojego życia. To jest decyzja twojego życia. Bo nie wiadomo, czy jutro nie przyjdzie Jezus. Nie wiadomo, czy Jezus nie przyjdzie. Każdy z was, zapraszam. Zapraszam Państwa z kadry. Kto z was nie ma pewności zbawienia, zapraszam. To jest sprawa życia i śmierci. Nieważne, czy jesteś dobrym grzesznikiem, czy złym grzesznikiem. W piekle są dobrzy ludzie i źli ludzie. A krew Jezusa jest w stanie wyjąć każdego człowieka z piekła. Chodźcie tutaj, zapraszam, Panie Arturze, zapraszam. Każdy z was. Jeżeli macie pewność, chwała Bogu. Jeżeli nie, chcę, żebyście się ze mną teraz pomodlili. Powiedz tak. Boże Ojcze, przepraszam Cię, że żyłem bez Ciebie. Byłem religijny i udawałem. Wierzę, że Twój Syn Jezus umarł za moje grzechy. Wierzę, że Jezus zmartwychwstał. Od dzisiaj, Panie Jezu, Ty jesteś Panem mojego życia. Amen. Duchu Święty, wypełniaj ich swoją obecnością, wypełniaj ich swoją mocą. Niech Twój Święty Duch wleje się w każdego. Niech Twój Święty Duch wypełni każdego człowieka dzisiaj, Ojcze. Niech moc Twojego Świętego Ducha dzisiaj się wyleje. Ojcze, niech Twój Święty Duch wypełnia chłopaków. Przekonuj ich o Twojej miłości, o grzechu, sprawiedliwości, sądzie, Bożej mocy w ich życiu. Duchu Święty, zmieniaj dzisiaj, zmieniaj rzeczywistość ich życia. Niech Twoja moc ich przeniknie. Duchu Święty, wypełniaj ich. Niech przychodzi Twoje światło, niech przychodzi Twoje zrozumienie, niech przychodzi Twoja obecność. Niech przychodzi relacja, bliska relacja, jak ojciec z synem. Niech przyjdzie światło, Ojcze. Niech przyjdzie świeże zrozumienie. Niech przyjdzie odczucie miłości. Ojcze, ja proszę Cię w imieniu Jezusa, żebyś teraz wypełniał tą głęboką relację, którą miałeś ze swoim synem. Ojcze, ja proszę Cię w imieniu Jezusa, żeby moc Twojego Świętego Ducha przenikała każdy fragment ich życia. W imieniu Jezusa, szatanie, ja Tobie przypominam, że nie masz żadnej władzy nad tymi ludźmi, że Twoja władza jest Tobie odebrana, bo to są dzieci Boże. Amen. Usiądźcie, kochani. Bardzo proszę, usiądźcie. Chcę wam powiedzieć o najważniejszej